Do Polski wciąż przybywają osoby z objętej działaniami wojennymi Ukrainy. Schronienie znajdują w wielu miastach, gminach i powiatach na terenie całej Polski. Pomocą służy im również miasto i gmina Pieniężno.
Leżymy w takim położeniu geopolitycznym, że każde burze dziejowe, burze wojenne przewijały się przez nasz kraj. Jako naród doskonale rozumiemy biedę i tragedię, jaka dotknęła ludzi na Ukrainie.
Osoby przybywające z Ukrainy do urzędu zgłaszać się mogą między innymi z wnioskiem o przyznanie numeru PESEL. Wśród pracowników urzędu w Pieniężnie są osoby, które posługują się językiem ukraińskim, co usprawnia proces rejestracji.
W urzędzie mamy przygotowanych ludzi do rejestracji, do informacji. Staramy się, żeby ci ludzie byli na bieżąco i jak najbardziej rzetelnie poinformowani, żeby przyjęci zostali tak, że, żeby czuli się, że tutaj mają też miejsce, tutaj mają spokój, tutaj mają bezpieczeństwo.
Uchodźcy, którzy dotarli do Polski po wybuchu wojny i posiadają już wyrobiony numer PESEL, mogą udać się do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Tam po wypełnieniu odpowiednich dokumentów otrzymają jednorazowe wsparcie finansowe w wysokości trzystu złotych na każdego członka rodziny. To jednak nie wszystko.
Osoby, które już mają zapisane dzieci w szkole, mogą ubiegać się o pomoc w sfinansowaniu posiłku. Dodatkowo cały czas działa punkt y, oficjalny zbiórki. Y, Także mm, część rzeczy, które zebraliśmy, y, przekazaliśmy do, y, do magazynu wojewody w Olsztynie, ale jednak jeszcze kilka podstawowych rzeczy z żywności, ze środków czystości zostawiliśmy u siebie i wydajemy osobom, które tego potrzebują.
Mieszkańcy gminy Pieniężno chętnie przyjmują pod swój dach uchodźców. Osoby przybywające z Ukrainy znajdują tutaj również zatrudnienie. Pomoc z Pieniężna płynie jednak dalej na tereny objęte wojną. Ukraińskie jednostki strażackie zasilił wóz strażacki wraz z osprzętem.
Jako gmina przekazaliśmy samochód strażacki, ciężki samochód strażacki, który również pojechał tam kilka motopomp. Również w to zaangażowały się nasze miasta też partnerskie, pomijając pomoc, jakiej sami, jakiej sami udzielają też na miejscu.
Miasta partnerskie z Niemiec Lichtenau i Rangsdorf oraz włoska miejscowość Fardella ściśle współpracują z gminą Pieniężno, aby zapewnić uchodźcom jak najlepsze warunki pobytu. Wysłane przez partnerów paczki zostały posortowane i pojechały między innymi do domu dziecka we Fromborku, gdzie znajdują się dzieci z Ukrainy.
Część darów została w konwoju humanitarnym wysłana do Ukrainy. Pozostałe rzeczy umieszczono w magazynie utworzonym w Urzędzie Miejskim w Pieniężnie. Między innymi żywność, środki higieny codziennie wydawane są potrzebującym wsparcia obywatelom Ukrainy, którzy znaleźli schronienie na terenie gminy Pieniężno.
Jeżeli są jeszcze osoby, które nie zdążyły do tej pory przynieść jakichś rzeczy, którymi chcieliby się podzielić, także można jeszcze dostarczyć do tutejszego ośrodka. Najbardziej potrzebne są środki higieniczne, no i żywność.
W Pieniężnie został również zorganizowany przez lokalne stowarzyszenia koncert charytatywny Solidarni z Ukrainą. Uzyskane w czasie koncertu dochody z loterii, poczęstunku i zbiórki do puszek zostały przekazane na pomoc walczącej Ukrainie. W sekretariacie Urzędu Miasta można składać wnioski o świadczenie pieniężne za zapewnienie zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy. Wszelkie informacje dotyczące różnych form wsparcia obywateli Ukrainy dostępne są na stronie internetowej urzędu oraz na gminnym Facebooku, również w języku ukraińskim.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.